Witajcie, jestem Galwan kropka P L, a to jest trzeci odcinek serii Perskie Przygody Galwana. No, krótka zmiana w naszych filmikach. Teraz filmiki nie będą od zapisu do zapisu, bo trochę nam gra przedłuży. Będą trwały na dziesięć minut około. No, zwiększyłem trochę F P S, powinno być trochę lepiej. No ale zobaczymy, jak będzie się grało. No, idziemy. Nie wiem, czy opłaca się oglądać filmiki te, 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 te tam z gry. Nie. Jak chcecie, napiszcie w komentarzach, czy się opłaca, czy nie. A jeśli jestem zamulony. Dzisiaj dużo spraw na głowie. Nauka i te inne gówna takie, takie. Ojej, nawet nie wiem, co mówić. Hmm, tam. Dobra. Nie, bo są. To coś mało wiesz, mało wiesz. Nasz książę. O, tam się tak nie tnie. Może to, co mi dał Kosiu radę, to dobra była? Czy mniej? Więcej F P S-ów się znaczy lepsza gra. T, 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 P. Tak. O. Czas. Wiele minuta. No, albo jeszcze powiem, albo filmiki jeszcze mogą trwać tak, jak się będzie chciało. Nie wiem. Tak i tak będą trwały. Wybaczcie. Oj, tam chyba zaraz powinno być takie miejsce. A nie. Sorki, nie ta strona. Kurde, coś mnie ręka boli. Sorry, że tak niewyraźnie mówię. I w dół, C, C i walka.
A, raz. O, mój ulubiony sposób. Będę im spamował. To bodajże będzie taka część niedługo, której ja nigdy nie mogłem przejść. No, przeskocz go. To idziemy. Czas. Gdzie by tu iść? Hmm. Tu? No, powinno być dobrze. O, zapis. Chociaż od zapisu do zapisu. Nie, za krótkie. Albo za długie. Ta, bez głosu. Nie ma to jak bez głosu. Chodź tylko mnie. O. Tak, zapisujemy. Zapisz. Już ten procent, ale dziewięćdziesiąt osiem? Jeszcze kupa drogi przed nami. Kupa, że dużo, nie? Żeby nie było. No bo to jest magiczne. No bo dają. I to też takie momenty, których nie będę ogarniał, o co łazi. Ogólnie. Bo już długo nie grałem zresztą. Idziemy, o, takie, w takich poukrywanych miejscach można sobie przedłużyć życie. Da, mniej więcej tak. O, takie czarne, tam się wchodzi i się już nie wychodzi. To idziemy. Tam, tam, tam widać taką, taką, nie wiem jak to powiedzieć, magiczną. No dobra, nieważne, sami się przekonacie. Patrzcie na pasek życia.
No, patrzcie, pasek życia. Tak, po każdym takim przedłużeniu życia pasek nam się powiększa i się tam to zamyka. A idziemy. Tak patrzę, zaraz będzie koniec tego odcinka. A może zagram jeszcze jeden. Trochę krótko nam idzie. Wybaczcie, że tak krótko na razie nagrywam, ale to spowodowane jest tym, że nie mam jeszcze limitu zdjętego. Kurde, to potrzebuję głosu. W większości tutaj przygód mi się wyraził. Głos jest potrzebny. O, tutaj rozmawiałem. Może uda mi się zrobić tak, że będzie nagrywał głos z gier. Taki chrabąszczy czasu. Gdzie? Teraz ty? Ty. Leżysz, piesku. No dobra. Chyba tak skończymy ten odcinek trzeci bodajże, już nie liczę. Hmm. Idziemy w to. No. Kapsułka. Nie. Chyba. Nie, chyba. Dobra. I to będzie koniec tego odcinka. Po tym jakże cudownym filmiku. Tym tutaj, o.
No to tak, jeżeli się wam podobało, to komentujcie, subskrybujcie, dajcie lubię to, no i mam nadzieję, że się podobało. Następny odcinek już niebawem. Na razie.